Kochani, wiecie o tym, że nasz Bóg, nasz Stwórca, wspaniały Tato ma niezłe poczucie humoru? Ma poczucie humoru. To nie jest jakiś groźny, zły facet, ale naprawdę ma poczucie humoru. Posłuchajcie, dzisiaj rano tak rozkminiałem, śmiałem się kilka ładnych godzin, tak jak kiedyś, jak żyłem w świecie i chlałem przez 35 lat, jak słuchałem kabaretów. Oczywiście teraz już nie chlam, ale wrócę do tego. Jest taki numer kabaretu Moralnego Niepokoju, bardzo znany, Drzwi tytuł. Zawsze się z tego chachaliśmy. I tak dzisiaj śmiałem się parę godzin z tego, jak rozkminiłem, <laughs> jakie Bóg ma poczucie humoru. Zobaczcie, kiedyś Rzymianie wymyślili takie narzędzie tortur, jak krzyż, no nie? Na krzyżu przybijali naprawdę złych ludzi, bandziorów, takich, co musieli mocno nabruździć, prawda? Według prawa świata, prawa ludzkiego. Czyli musieli naprawdę ostro narobić, żeby zostać skazanym na krzyż i wisieć, cierpieć w męczarniach, umierać. To musieli być naprawdę nieźli bandyci, no nie? Według sprawiedliwości tego świata. I zobaczcie, bo przecież mogli zginąć od, nie wiem, jednego ruchu mieczem, ale nie, wisieli na krzyżu, na tym narzędziu tortur i męczyli się przez wiele godzin.
Przepraszam.
I zobaczcie, zgadza się, ja też wyczuwam.
Wyczuwam tu diabła. Od ciebie.
Ja od ciebie też. I słuchajcie, ja też jestem posłańcem Boga.
Ja jestem posłańcem Boga i wyczuwam od ciebie diabła.
Pojedynek diabła z aniołem.
Ale diabeł jest cieniutki, jest pod stopami Jezusa. Diabeł jest pod stopami Jezusa.
I pan zostawi tak tego diabła?
I słuchajcie,
Przebiera się na biało, żeby udawać Boga, a jest diabłem.
ale już jego dni są policzone na ziemi, wiesz.
Czy pan zostawi tak diabła?
Tak, on tutaj ma dni już policzone. Dlatego tutaj robi, co chce. Wywołuje wojny, wywołuje choroby w ludziach. To wszystko jest dzieło diabła.
Pana nie interesuje, jak ktoś ma diabła w sobie.
Nie, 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 mogę go uwolnić, jak będzie chciał.
No to tak, proszę go uwolnić.
Nie, to nie ty decydujesz.
Ja uważam ciebie.
On musi oddać mi autorytet. No. I słuchajcie, a propos tego krzyża.
Ale ja jestem Boga.
Zobaczcie, jaki Bóg jest wspaniały. Jaki Bóg jest wspaniały i ma poczucie humoru.
Poczucie.
Nie ma prawa, nie ma sprawiedliwości ludzkiej.
I diabeł przebiera się w białe szaty i
Tu się liczy sprawiedliwość Boża. Zobaczcie, wisi na krzyżu bandyta obok Jezusa.
z powrotem tam.
Bandyta obok Jezusa wisi na krzyżu.
A pan czego chce?
I słuchajcie, mówi tylko tak. Jezus, jeśli I wiem, że byłem złym człowiekiem. Wiem, że byłem złym człowiekiem. To są słowa tego bandyty, który wisiał obok Jezusa. Ale wspomnij o mnie u swojego Ojca, jak będziesz w niebie. A co mu Jezus odpowiedział, który wisiał obok niego na krzyżu, też na tym narzędziu zbrodni, rzymskim narzędziu zbrodni, tortur? Powiedział, zaprawdę powiadam ci, jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. To jest sprawiedliwość, nie ludzka sprawiedliwość. Ona nic nie znaczy. Zobaczcie, jak Bóg, dobry tato, zaszydził ze sprawiedliwości tego świata. Powiedział, masz, uwierzyłeś i jesteś zbawiony. I zobaczcie, ten, który wisiał na tym narzędziu zbrodni, skazany bandzior, jest uznany jako pierwszy święty. Pierwszy święty. To jest wspaniały tato. To jest, kurczę, poczucie humoru. Nic nie znaczy sprawiedliwość tego świata. Jest miałka. Ważna jest sprawiedliwość Boża. Tylko i wyłącznie. Sprawiedliwość tego świata nie ma żadnego znaczenia. To jest na chwilę, chwilowe, doczesne. Jest cieniutkie, cieniutkie, miałkie przy sprawiedliwości Bożej. Zobaczcie, Bóg nie ma względu na osobę, sam wybiera. Takie ma poczucie humoru. Nieważne, co zrobił, kto co zrobił. I wiecie, ja po to sięgnąłem. Podobnie. Byłem złym człowiekiem, szydercą, obłudnikiem, 35 lat alkoholikiem. Chciałem iść z maczetą na marsz LGBT, ciąć łapy. Naprawdę byłem chodzącym złem, ale uwierzyłem w tą zastępczą ofiarę Jezusa, sięgnąłem po to z krzyża i mówię wam, byłem złym człowiekiem, nic dobrego nie zrobiłem, a jestem zbawiony. Zbawiony z łaski. Łaska to jest ta niezasłużona przychylność Boża. Dokończę cię, uleczę. Bo wiesz, to może potrwać, będziesz długo leżał tutaj, trząsł się. Słuchajcie, każdy z was może skorzystać z tej niezasłużonej przychylności Bożej, z Bożej łaski, bo niezasłużonej, niezasłużonej. Zobaczcie, usprawiedliwił tego bandytę, który wisiał obok Jezusa. Usprawiedliwił mnie. Przez wiarę uwierzyłem. Każdy z was może sięgnąć po zbawienie z łaski przez wiarę. Tak jak jest napisane w Piśmie Świętym, wiecie, że z łaski zbawieni jesteście przez wiarę, nie z uczynków. Jest wyraźnie napisane, nie z uczynków. Boży to dar, aby nikt się nie chlubił swoimi uczynkami. To jest zgnilizna, to jest kupa. Twoje uczynki Twoje uczynki, jeśli próbujesz jakimkolwiek uczynkiem usprawiedliwić się, w oczach Boga są jak brudna, splugawiona szmata. Tak jest napisane w Piśmie Świętym. Ale wiecie, ja przez 50 lat nie czytałem. Byłem katolikiem 50 lat, te Pismo Święte się kurzyło, dostałem na komunię. Nie zaglądałem, bo wierzyłem, że skoro moja kochana babcia, kochany dziadek chodził do tego kościoła tyle lat, moja mama, mój tato chodził do kościoła tyle lat, to znaczy, że ja też tak muszę robić, że mówić te modlitwy i słuchać się tego, że muszę zasłużyć na zbawienie. I to był błąd, bo nie czytałem Pisma Świętego. I dopiero, wiecie, nie mogłem skończyć z tym alkoholem. Otwierałem kolejny browar, siedziałem sobie na kibelku, oglądałem YouTube'a i zobaczyłem film z ewangelizacji na ulicach. Głosili to samo, co ja teraz do was. Tak samo we mnie się podniosło. Powiedziałem, jak to? Jak może być coś za darmo? Jak ty możesz mówić? Bo to akurat mówił człowiek, który zabił drugiego człowieka. Mówił, że jest zbawiony. Mówię, co ty pierdzielisz, człowieku? Ale wiecie, wziąłem te zakurzone Pismo Święte, otworzyłem, aż mnie olśniło. Wszystko, co oni mówili na ulicy, to była prawdziwa, żywa Ewangelia. To jest napisane w Piśmie Świętym. Kochani, czytajcie Pismo Święte. Jak nie macie książeczki, to macie przecież, możecie na tablecie otworzyć, w komórce. Otwórzcie, przeczytajcie, chociaż pierwsze 2-3 zdania. A Duch Prawdy was poprowadzi. Poproście o to. Poproście, bo każdy człowiek, wiecie, Jezus powiedział, musi się narodzić na nowo z Bożego Ducha. To na tym to polega. Wiecie, był taki członek Sanhedrynu o imieniu Nikodem, 67 lat. On miał religię w paluszku kiedyś, jak Jezus chodził po ziemi. I przyszedł w nocy, bo za dnia się wstydził. Mówi, Jezus, o co chodzi? Jak to ja mam się narodzić na nowo? Mam 67 lat. Jak to mam wejść znowu do łona matki? A Jezus mu odpowiedział, Nikodemie, nie rozumiesz. Co się narodziło z ciała, ciałem jest. Co się narodziło z ducha, jest duchem. Kochani, musicie się narodzić na nowo z Bożego Ducha. Każdy człowiek, bez wyjątku, bez wyjątku, musisz się narodzić na nowo. Wtedy twój duch ożyje. Boży Duch zacznie pływać do ciebie, spływać duch prawdy. I poznasz prawdę, poznasz prawdę, poznasz prawdę, poznasz prawdę.
Niech na ciebie łaska Boża spłynie. Przestań, diable, udawać kogoś, kim nie jesteś. Przestań, diable, udawać kogoś, kim nie jesteś. Ubrałeś się w białe szaty i udajesz kogo?
Ojcze, nie poczytaj mu tych słów. Nie poczytaj mu tych słów.
Jesteś diablem.
Nie poczytaj mu tych słów.
Udajesz diabła, przebrałeś się w białe szaty i wciskasz kit ludziom.
Nie poczytaj mu tego. Słuchajcie, każdy z was może być wolny. Ten człowiek też może być wolny, jeśli zechce. Mogę go uwolnić od demonów. Może być wolny. Bo na razie rządzą w nim demony. To może być nawet legion. Widać po jego wyrazie twarzy.
Więc, kochani, sięgnijcie po zbawienie z łaski za darmo. Nie czekajcie. Nie dajcie się motać demonom, chorobom, bo to wszystko jest w was nielegalnie. Wszystkie choroby pochodzą od diabła. Od diabła, bo to diabeł rządzi tym światem. Wszystkie wojny, choroby pochodzą od diabła. Od Boga z małej litery, od Boga tego świata. On tu rządzi. Bo człowiek oddał mu swój autorytet. Pierwszy człowiek, który zerwał jabłko z drzewa i to trwa do tej chwili. Teraz ty, każdy musi sięgnąć po to, aby się narodzić na nowo. Narodzić się z Bożego Ducha, przyjąć Ducha Jezusa, bo Adam zaczął robotę na krzyżu, na drzewie z Ewą, a Jezus to zakończył. Też na drzewie. Wykonało się, to były ostatnie słowa Jezusa. Teraz ty sięgnij po zbawienie. Nie czekaj, nie męcz się, nie próbuj uczynkami tymi, bo się zajeździsz jak koń szmaciarza. I nie zasłużysz na zbawienie, bo zbawienie jest z łaski przez wiarę, nie z uczynków. Boży to dar, aby nikt się nie chlubił. Zrozumcie to, kochani. Zobaczcie, stoję tu i mówię wam, że możecie być zbawieni, chociaż mógłbym siedzieć teraz i pić browary w domu, albo być na rybach, bo 50 lat łowię ryby. A jestem tutaj po to, bo mnie uratował Jezus. Tak samo i was może uratować i ciebie też może uratować, człowieku. Możesz być wolny od tego, od nałogów. Ja 35 lat nie mogłem rzucić alkoholu, wiecie? Dopiero jak wezwałem do Jezusa własnymi słowami, powiedziałem: Jezus, zabierz ze mnie te nałogi. Powierzam resztę życia Tobie, Jezus. Chcę, abyś Ty królował w moim życiu. Ty królował, nie nałogi, nie wojna, nie lęki, nie choroby. Jak to zrobiłem, z serca wezwałem do Jezusa. Na drugi dzień już zapomniałem, co to alkohol i hazard. Już nie brałem tabletek, pół garści tabletek brałem. Na różne choroby, na rozrzedzenie krwi, na arytmię, na nadciśnienie, serię zastrzyków w kręgosłup, bo miałem posadzony. Od 2,5 roku, jak oddałem życie Jezusowi, powierzyłem resztę życia Jezusowi. Nie mam żadnych chorób, jestem uwolniony od wszelkich nałogów. I teraz wychodzę i głoszę wam, że każdy z was może po to sięgnąć, nieważne w czym siedzisz, czy w pornografii, czy w narkotykach, czy jesteś pedofilem, czy furrasem, czy kimkolwiek mordercą. To nie ma żadnego znaczenia, zrozumcie to. Wasz list dłużny został spłacony. Jezus to już wykonał. To były ostatnie słowa Jezusa, wykonało się. Nie męcz się, nie męcz się, tylko z serca zawołaj do Jezusa. On wyciągnął rękę do każdego z nas 2000 lat temu i teraz cierpliwie czeka na ciebie, abyś ty wyciągnął swoją dłoń. To tak niewiele trzeba, to już cię nic nie kosztuje. Nic. To Jezus wisiał tyle godzin na krzyżu przybity. To Jezus cierpiał za ciebie i za mnie. Dał się zamordować. Dał się zamordować światu. Kochani, nie zwlekajcie. Sięgnijcie po zbawienie. Naprawdę. Z serca zawołaj. Byle gdzie, możesz idąc tutaj nawet tą ulicą, kawałek przejdziesz, możesz być pewnym zbawienia. Zrozumcie to, to trwa chwilę, to jest akt jednej decyzji.
Po prostu z serca tylko zawołaj, tak jak rozmawiasz z swoją przyjaciółką czy z przyjacielem, jak ci coś tam leży na wątrobie, zwierzasz się, to tak samo podejdź do Jezusa. Podejdź tak do Jezusa. Z serca zawołaj, naprawdę. Tak jak ja to zrobiłem w łazience, w takim niereligijnym miejscu. Kurczę, ludzie, nie czekajcie, nie czekajcie, nie zwlekajcie, skorzystajcie z tego. Jezus na was czeka, kurczę, to nic nie kosztuje. Nie musisz później leżeć w worku pokutnym, klepać różańców. Zobacz, czy ja jestem w jakimś worku pokutnym, mam się 180% lepiej, albo 1000. Ubieram się normalnie, pracuję, jestem zdrowy, uwolniony i zbawiony za darmo, z łaski, przez wiarę. To jest ta piękna, niezasłużona przychylność Boża, przepiękna, z której może skorzystać każdy, bo Bóg nie ma względu na osobę. Nie ma względu, kochani, czy jesteś biednym, czy kloszardem, czy alkoholikiem, czy prezydentem. Nie ma znaczenia, kim jesteś. Uczynkami się nie zasłużysz na zbawienie, zrozum to. Nie z uczynków jest zbawienie, lecz z łaski. Bo jeśli by było z uczynków, wtedy łaska nie byłaby łaską. Też jest napisane w Piśmie Świętym. Zobaczcie, bo gdyby było zbawienie z uczynków, czym może się przysłużyć taki bezdomny, biedny człowiek? Czym może się przysłużyć? W porównaniu do tego, który wpłaca miliardy na różne fundacje, buduje 150 studni w Afryce, wpłaca, buduje budynki jakieś tam, daje zupki, tysiące zupek rozdaje biednym. Zobaczcie, jakie to by było niesprawiedliwe. Wiem, że to jest taka sprawiedliwość z tego świata, jak już wspominałem wcześniej. To jest sprawiedliwość z tego świata, to nie jest Boża sprawiedliwość, zrozumcie to. Boża sprawiedliwość to jest to, abyś ty się narodził na nowo z Bożego Ducha, uznał zastępczą ofiarę Jezusa, uznał za stuprocentowo wystarczającą. Zrozumcie to. Bóg to duch. On szuka ludzi, którzy będą Go czcili w duchu i prawdzie. Też jest tak napisane. Nie w obrazkach, nie w medalikach, nie w drewienku, lecz w duchu i prawdzie. Musicie się narodzić na nowo z Bożego Ducha. Duch prawdy wypełni was. Zobaczycie prawdę. Ujrzycie tyle rzeczy, których nie widzieliście do tej pory. Mógłbym opowiadać tygodniami, co teraz widzę, co słyszę. To na przykład, że prawie w każdym zdaniu wypowiadanym w Kościele jest ukryte oddalenie od Jezusa. Od Jezusa. Rozumcie to. Tak działa. To jest duch prawdy.
Bo Jezus jest tylko drogą, prawdą i życiem. Też jest napisane, to są słowa Jezusa. Ja jestem droga, prawda i życie. Nikt nie przychodzi do mego Ojca, jak tylko przeze mnie. Tylko, nie ma żadnych pośredników. Nikt wam nie pomoże w zbawieniu. Żadne nazwisko, znane polityka, nawet te zdrobniałe z atlasu grzybów leśnych, to też wam nie da zbawienia. Po zbawienie sięgasz sam. Aktem swojej jednej decyzji, aktem wiary. Uznajesz zastępczą ofiarę Jezusa. Wierzysz w sercu, że Jezus umarł za wszystkie twoje grzechy, które popełniłeś, popełniasz i popełnisz. Że umarł za te grzechy, a następnie został z martwych wzbudzony dnia trzeciego i ustami wyznajesz Jezusa swoim królem i zbawicielem. I to tyle. Jesteś zbawiony. Zbawiony z łaski. Przez wiarę. Amen.